Obława we Wrocławiu. Podejrzani potrącili policjanta. Podejrzani o kradzież paliwa potrącili policjanta. Trwa obława. Trwa obława na mężczyzn podejrzanych o kradzież paliwa na stacji benzynowej we Wrocławiu. Podczas próby zatrzymania potrącili policjanta. Uciekli, porzucając samochód, podała policja. Wieczorem we Wrocławiu na osiedlu Grabiszynek doszło do interwencji policjantów, podczas której potrącony przez samochód został jeden z funkcjonariuszy. Odniósł obrażenia, które nie zagrażają jego życiu. Policja podaje, że interwencja wiązała się z podejrzeniem, że poruszający się autem osobowym mężczyźni dokonali kradzieży paliwa na stacji benzynowej w tym rejonie miasta. Policjant próbował otworzyć drzwi zatrzymanego pojazdu, a w tym czasie kierowca, cofając, potrącił innego funkcjonariusza. Mężczyźni z auta porzucili pojazd i zbiegli. Trwa obława, a według ustaleń w aucie było trzech mężczyzn, powiedział Kamil Rynkiewicz z wrocławskiej policji.